Jak już wiecie z poprzednich odcinków, to mój Volkswagen Golf R z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, który jeszcze niedawno nie wyglądał zbyt ciekawie. Przód został całkowicie zniszczony, wewnątrz wystrzelił airbag kierowcy, wystrzeliły kurtyny i porwał się sufit. Jednak nie powstrzymało mnie to, aby naprawić go w dwadzieścia cztery godziny. Zdemontowałem wszystkie uszkodzone elementy karoserii, założyłem nowy airbag kierowcy, założyłem nowe kurtyny oraz zupełnie nową podsufitkę. Nowe niebieskie pasy zamiast fabrycznych czarnych. Następnie złożyłem wszystkie elementy karoserii, które udało mi się kupić w tym samym kolorze. Założyłem wzmocnienie czołowe, podpiąłem cały osprzęt i byłby to praktycznie koniec, gdyby nie termostat. Ale... Pomyliłem się. I wiecie co? Pomyliłem się na plus, ponieważ termostat jest ok. I teraz pewnie zastanawiacie się, jak doszło do takiej głupiej pomyłki. Czemu myślałem, że coś jest nie tak? Jak to się stało? Już Wam tłumaczę. Na liczniku było dziewięćdziesiąt stopni, czyli ok. Temperatura oleju była sto stopni, czyli ok. Ale na komputerze diagnostycznym temperatura była sto sześć stopni na czujniku temperatury oraz trzydzieści stopni na czujniku przy chłodnicy, co oznaczało, że termostat się nie otwiera. I teraz, aby dojść do tego, co się stało, zacząłem bawić się w detektywa. To jest stara pompa, stary termostat, z którego brałem króciec. Obejrzałem sobie wszystkie kanały, jak to jest skonstruowane, jak są przepływy, gdzie jest termostat, jak wygląda termostat. Wszystko sprawdziłem i stwierdziłem, że nie ma opcji, aby coś było nie tak. No i zacząłem dalej drążyć, co może być nie tak. A przypomniałem się przy okazji, że mam jeszcze Audi T T S. O proszę, takiego cukiereczka jeszcze mam. To jest Audi T T S z dwa tysiące szesnastego roku, które ma siedemdziesiąt dwa tysiące kilometrów przebiegu. No i oczywiście to Audi jest na sprzedaż, także jak był ktoś zainteresowany bardzo fajnym autem, które nie wymaga aktualnie wkładu, dawajcie znać, na pewno się dogadamy. Ale wracając do sedna, podłączyłem diagnostykę i okazało się, że tak samo jak w przypadku Golfa, w przypadku T T temperatura osiąga sto sześć stopni oraz temperatura na dolnym czujniku trzydzieści. No i jak już sprawdziłem T T-kę, to okazuje się, że wszystko jest ok. I wiecie, co się okazało? Okazało się, że termostat ma temperaturę otwarcia sto trzynaście stopni. Także fałszywy alarm, nie musimy nic rozbierać, nie musimy nic testować. Wszystko jest ok. I dzięki temu nie muszę wymieniać całej jednostki z termostatem, która nie jest tania, bo kosztowałoby mnie to tyle. Netto. No to jak już mam spokojną głowę, to czas założyć zderzak. Zderzak montowany jest tylko na kilka śrub.
Spójrzcie, tu mamy tylko raz, dwa, trzy, cztery i kilka od dołu. Bardzo szybka robota. Ale na razie zrobimy to tak, że zepniemy go na te dwie śruby, podłączymy instalację P D C, założymy grill, robimy kompletną diagnostykę, sprawdzamy, czy nie ma błędów. Potem pojedziemy na konfigurację lamp i na sam koniec, jak będzie pewność, że wszystko jest ok, to skręcimy ten zderzak z dołu. To teraz do roboty. No to mamy to. Zderzak na miejscu, grill na miejscu. Pozostaje podłączyć komputer i sprawdzić, czy nie ma błędów. I o to właśnie chodziło. Zero błędów. To znaczy prawie zero. Mamy błąd na klimie, bo nie ma czynnika. Błąd na jednostce multimedialnej, bo to jest wersja amerykańska, więc po prostu tak jest. No i jeszcze mamy błąd jednego czujnika parkowania. Jest prawdopodobnie wadliwy, pokazuje zwarcie z masą. Szybko go wymienimy. To znaczy dzisiaj go kupię, jutro będzie i go wymienię. O tak. A wymiana sama to będzie klik, klik. A poza tym co? A tak to czysta tablica, zero błędów, no jest perfekcyjnie. Taki jest czas i możemy sobie go zatrzymać. No to teraz szybkie podsumowanie, co nam zostało. Trzeba skręcić zderzak do końca, założyć dwa przednie nadkola, założyć tą listwę oraz ten plastik. Tych rzeczy nie mogę założyć, dopóki nie zrobimy tuningu lamp. A z kolei nadkoli nie mogę założyć, dopóki nie skręcę zderzaka, a zderzaka nie mogę skręcić, dopóki nie sprawdzę lamp. Dopiero jak będą lampy zakodowane, będę miał pewność, że wszystko gra, To poskręcamy to do końca. Ale jest idealnie. Wszystkie szczelinki są równiutkie. Oczywiście nie jest to koniec zmagań z tym samochodem, bo tak, tu mamy wgniotkę, tu mamy małą wgniotkę, tu mamy małą wgniotkę, tu mamy wgniotkę. Więc czeka nas jeszcze P D R ka, czeka nas jeszcze polerka. No i jeszcze te drzwi. Są zadrapane. Spoleruję ile mogę, zrobię tu zaprawkę, a w międzyczasie poszukam ładnych w kolor. Słuchajcie, minęło kilka dni, no i mamy kilka drobnych zmian. Przede wszystkim, jak zobaczycie, Golf jest już zarejestrowany, a to oznacza, że jeździ. Tak, jeździ, ale, no właśnie, znowu jest ale. Zgadnijcie, co jest nie tak. Wał kardana rozsypał się. Nie mam totalnie pojęcia, jak to się stało. Czy tak zblokowało koła przy wypadku, że go skręciło i przegub strzelił, czy o co chodzi. Ale wał trzeba wymienić, bo teraz nie ma napędu na tył. Nic nowego. No ale tak poza tym <laughs> nie ma już większych złych wieści. Tak jak wspomniałem, czujnik parkowania już się pojawił. Wszystko działa. No i te wgniotki, o których ostatnio gadaliśmy. Spójrzcie. Widzicie to? Nie ma. A tu? Też nie ma. Tu była taka wielka sznyta i tu. Tu też była wielka wgniota, której nie ma. Więc, jak widzicie, udało się to doprowadzić do takiego stanu, że można śmiało powiedzieć, że Golfik jest w stanie prawie, prawie perfekcyjnym, jeśli chodzi o sprawy wizualne. Drzwi, spójrzcie, też udało się w miarę przepolerować. Wiecie, jak to wyglądało, nie? Teraz tu jeszcze drobna rzecz do polerki została. Tutaj takie drobne zaprawki, ale w porównaniu do tego, co było wcześniej, no to jest bajka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po zaprawce, bo tak naprawdę to tylko o, tu na rancie będzie trzeba to zrobić. No jeszcze gdzieś tutaj. Ale mi to nie będzie przeszkadzało, więc chyba tak to zostawię, bo szkoda mi trochę na razie wydawać trzy tysiące na drzwi. Ale żeby nie było jeszcze tak super kolorowo, to pokażę Wam, jaką cudowną lampę mi ktoś sprzedał. Teraz zobaczcie na przebitce, jak wyglądał reflektor przy montażu. A tak wygląda teraz. Niby spoko, prawda? A spójrzcie tu. O, widzicie, co tu jest? Jakiś cwaniaczek, jak tą lampę sprzedawał, to ten, o, tu się też jest odprysk w tym miejscu. Ktoś wziął w tym miejscu, o tak, dotąd, zamalował ten czarny odcinek sprayem. Tak, że nie było tego widać. Zaciekawiło mnie, co to jest. Zmyłem to i widzicie, co wyszło? O, takie coś, o. Tak pięknie sprzedają lampy.
I to oznacza, że trzeba znowu ten zderzak zdjąć, wszystko rozebrać. Super, nie? Na szczęście kupiłem tą lampę na Allegro, więc cyk, dyskusja po pół roku. I mam nadzieję, że dostanę drugą lampę. No jak nie, to będę z tym gościem walczył i po prostu kupię drugą, bo takiego czegoś na pewno nie zostawię. A wracając do tematów odbudowy, dzisiaj założymy sobie osłonę, bo tego jeszcze nie zrobiłem. Zrobimy mały tuning, bo okropnie nie podobają mi się te srebrne lusterka. Zobaczcie, tu jest coś, co mam nadzieję, że trochę poprawi look tego auta. Carbon fiber. Zobaczymy, jak to siądzie. A do tego, może dyskusyjne, może nie. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale kupiłem jeszcze ciemne wkłady kierunków z dynamiką. Mała zmiana koncepcji, bo jak zobaczycie, tu się okazało, że jest jakiś babol. Jakaś mała kropeczka w tym miejscu. No nie będę tego montował, bo no jak się świeci, to brzydko wygląda. Jak jest białe, no to jeszcze gorzej wygląda. Nie no, nie no, karbon to jest petarda. Nie rozumiem w ogóle, czemu oni fabrycznie dają srebrne lusterka. No spójrzcie, to jest przepaść. Jak już mieli dawać jakiś kolor dla akcentu, to mogliby dawać niebieskie. Tu jest dużo niebieskiego, tu jest dużo niebieskiego. Znaczki, no niebieskie lusterka jeszcze by fajnie siadły. A srebrne to do niczego nie pasuje. A karbonik? Mm, me gusta. Tak, to jest prawdziwy karbon. Nie okleina, nie ma lipy. No okej. Ale to teraz zajebiście wygląda. Naprawdę, w porównaniu do tych srebrnych, oryginalnych, no to jest przepaść. Niby taki mały detal, ale od razu mniej cukierkowo, bardziej agresywnie. Teraz tak, to carbon fiber, carbon fiber, też dużo karbonu. No teraz będzie trzeba chyba pomyśleć o jakichś dokładkach, no bo jak to tak? Tutaj karbon, a nigdzie indziej nie ma karbonu. Aj, jaram się tym. Trochę to kosztowało, ale jest efekt. Przy okazji dajcie znać, co myślicie o tych ciemnych, dynamicznych kierunkach, bo moim zdaniem fajnie to wyglądało, fajnie to świeciło, tylko ta jakość wykonania była taka pięć na dziesięć. Poszukam, może znajdę lepsze. Czy jednak nie montować i zostawić takie jasne? Niby też spoko, ale chyba było lepiej z tymi ciemnymi. No to teraz czas jeszcze założyć tą osłonę i potem pomyślimy, co dalej. Pojechałbym go umyć, ale jak widzicie, trochę pada. Chociaż już nie.
No to jednak jej nie założę, bo mocowana jest tutaj, tutaj, a to są przednie nadkola, których nie ma założonych. Tyle. No jak zawsze coś pod górkę, także to już mnie w ogóle nie dziwi. A teraz w sumie pojedziemy, go umyjemy i zobaczymy, jak wygląda czysty. Słuchajcie, więc szybkie podsumowanie, póki jest czysty, bo zaraz standardowa szamańska procedura, zaraz walnie deszczem. Auto jest prawie gotowe. Jak widzicie, wszystkie szczeliny są naprawdę bardzo fajnie ustawione. Jak ktoś przyjedzie z miernikiem, powie, że jest bezwypadkowe. Ale pamiętajcie, nie ukrywamy, było walnięte. Ale teraz jest zrobione jak pełny oryginał. Gniotki, jak wspomniałem, są wyciągnięte. Widzicie, nie ma tej wielkiej buły tu. Nie ma tej buły tu.
Auto prezentuje się aktualnie bardzo fajnie. Muszę zerwać jeszcze ten napis, bo to jest bez sensu w tym samochodzie. A poza tym zostało założyć lampy I Q Light, te, które kupiłem. To już jest modyfikacja, na którą muszę gdzieś pojechać, bo samemu nie chce mi się tego robić. Pewnie pojadę do pana Customa i wtedy nagramy wspólny materiał o tym. No i właściwie teraz zostało założyć tylko nadkola, założyć osłonę silnika, no i wysłać tą lampę do naprawy, czy naprawy, do wymiany. Jak dostanę nową lampę, to składamy ją, skręcamy zderzak i mamy, powiedzmy, finish. Jesteście jeszcze pewnie ciekawi, ile to wyszło. Wiecie, ile wyszło? Nie wiem jeszcze, ponieważ nie ma wału. Zapomniałem, jeszcze wał Cardona, który kosztuje używany minimum dwa i pół tysiąca, a nowy sześć tysięcy. Więc jeszcze nie będzie tanio. No i widzicie, <laughs> ledwo wytarłem samochód, już pada, już grzmi. Także <laughs> zawijam się do domu, odmeldowuję się. No i widzimy się jeszcze na pewno w jednym odcinku, jak będziemy zakładać ten wał. Podliczać koszty, zakładać lampy i jeszcze kilka pewnie detali. Także do zobaczenia, widzimy się pewnie wkrótce. Cześć!
No tak.